Hej, witam was w kolejnym odcinku z cyklu Long War. Jest to drugi odcin-, drugi odcinek na statku obcych w pancerniku. Mamy Moncjusza rannego. Mamy Danusię, która może go reanimować i wtedy Moncjusz od razu wróci do życia. Mamy mnie, w którym mam jeszcze dwa strzały. Mógłbym raz strzelić i raz się wycofać. No nie tylko czy... Ten jest na Overwatchu? A, on jest na Overwatchu. Dobra, to zróbmy to w następujący sposób. Zacznijmy od strzału hajowej, które za-, wykończy, e, tego.
Cel zlikwidowany.
Teraz tak. Jeżeli podbiegniesz tu,
Tak jest, dowódco.
prawdopodobnie będziesz mogła wrzucić tutaj granat. O właśnie. Spróbujmy tak.
Łap!
Kurde, ale to tylko, to tylko dwa obrażenia. E, ja mógłbym spróbować go do niego strzelić. Ile? Cztery obrażenia. W sumie, no, nie jest źle. Mógłbym drugi raz spróbować strzelić, tylko tak jakbym go trafił, e, to bym miał pięć. Musiałbym go jeszcze trafić kilka razy, żeby go zabić. A nikt niestety go nie widzi, ale niech zostanie na Overwatchu. Danusia muszę na sto procent wycofać,
Moving to Overwatch.
ponieważ Danusia musi przeżyć, żeby ustabilizować Moncjusza. Ka- Kasia, czy ty dobiegniesz tam, żeby rzucić tam granata do góry?
Zrozumiano.
pięćdziesiąt procent, że go trafisz. A granata... Dobra, jesteś w stanie tutaj go gdzieś rzucić. No to spróbuj.
Leci granat!
No, normalnie tak by spadła tam w tą, w tą. Aha, jeden obrażeń. Mhm. Eee, ja się wycofam tutaj za pełną osłonę. I zobaczymy, co się będzie działo. Żeby tylko mi nic nie zaczęło spadać. Albo jakaś grupka, żeby mi nie wyskoczyła, bo ten Cyberdysk już jest wystarczającym problemem. Oh no! Co on będzie próbował robić?
Nic mi nie jest.
Spudłował, na szczęście. Dobra, to ja wracam tutaj. Ile mam? siedemdziesiąt osiem procent? Uch, ale to tylko trzy.
Ładownice puste!
Tylko trzy. Ty go widzisz stąd. pięćdziesiąt procent, że trafisz. No to spróbuj.
O, i celownik holograficzny, to bardzo dobrze.
Już się za to biorę.
To Nix powinna sobie z nim poradzić stąd. No, to też nie jest takie na sto procent. E, szóstka.
Wróg ubity.
Dobra, daliśmy radę.
Tak jest, wykonuję.
Teraz tak, wszyscy muszą przeładować.
Kryjemy.
Moncjusz znowu będzie w szpitalu trochę.
On the move.
Ty to masz pecha, stary.
Walk it off.
Masz pecha strasznego. Ale nie jest tak najgorzej.
Wypatruję wroga.
Overwatch. Dobra, zostań w tym miejscu, co stoisz. Mm. O! A ja zepsułem, bo zapomniałem, że Danusia ma apteczkę darmową, więc mogłem cię wyleczyć w, w rundzie wcześniej i ewakuować z tego miejsca.
Cowboy up.
Dobra. Jest dobrze. Jest dobrze. Ja zmierzam w tym kierunku. Danusia również, Moncjusz również.
I'm on it, Commander.
Czy te drzwi są tu otwarte? O cholera, są otwarte. W takim razie
Tak jest.
Nix tutaj. Ty tutaj.
Jestem w drodze.
Tutaj jest Moncjusz, tak? Rozglądaj się.
O tak!
Ja muszę przeładować. Tu się mogę rozglądać. Tu muszę, mogę sobie przeładować. Eee, Ty możesz zostać po tej stronie.
Tak jest.
Dobra. Eee, rozglądaj się.
Przeczesuję teren. Gotowa do akcji.
Przeładuj. Jesteśmy gotowi na ostatnią grupkę. Prawdopodobnie
O, tak.
tam będziemy się mogli spodziewać Newtona i kilku filmenów. Ale nagroda jest warta e, ryzyka. Ja, coś biegnie.
Widzę wroga.
Filmeni, tak? Dobra, dwóch z nich oberwało, ale kurde, mimo sześciu żyje, czyli to musiał być dowódca ich. O, jeszcze jeden.
Ufoki w polu widzenia.
I Seeker. O kurde. No to mocno, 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 mocno. Mocno koledzy zaczęli. Cofnij się tutaj.
W drodze.
Aha, nie możesz strzelić. No dobra.
Wyznaczam strefę ogniową.
Ja jestem przyblokowany przez Danusię.
Tak jest.
Stąd niestety nic nie widzimy.
Już się za to biorę.
Moncjusz. Tutaj chyba nie strzelę przez tą dziurę.
Tak jest.
Wycofaj się ile możesz w tą stronę i rozglądaj się.
Przeczesuję teren. Tak jest.
Ja się rozglądam. A teraz tak. Aha, nie widzisz tego. Możesz strzelić do tych tylko. No, ale to spróbuj jednego z nich załatwić. Jeden, jeden filmen mniej, czyli zostały ich cztery i prawdopodobnie dwa seekery.
Mamy sztywnego. Zaraz tam będę.
Stąd e, Overwatch.
Przeczesuję teren. Rozkaz. Wypatruję wrogów. Moving.
Tu mam nadzieję, że u góry nic nie wypatrzę. No nic.
Kolejny obwód wyłączony. Musicie wyłączyć jeszcze dwa.
No dobra.
Mamy meldunki o aktywności obcych w waszej okolicy. Nadciągają siły wroga.
I co oni wymyślą? Strzela? Oj, jeszcze trafił. Ale jest to niespodzianka. Tutaj idzie kolejny.
Grzeją do mnie!
Hmm, niedobrze. Tu od góry? Oż kurde, tego się nie spodziewałem. No dobra.
Jestem pod ostrzałem.
No dobra. Mam trzy tury, żeby Danusią tam dobiec. Jeszcze kurde mi spadł jakiś tu gnojek na... Hmm? I Muton. Z ciężką plazmą. Dobra, ale akurat do Mutona zareagowała Danusia. Na Mutona. Eee, Okej. Otwórzmy te drzwi. Pamiętam o tych seekerach. Kurde, nie widzę ich. Dobra, Danusia tu mogłaby strzelić. Czy tam dobiegnie w dwie tury? Później w drugiej tu będziemy miał dwa. Dobra, tam dobiegnie. Więc spróbuj Danusia go ściągnąć. Okej, Muton załatwiony. Zostało nam tam dwóch jeszcze.
Ruszam. Wypatruję wroga.
Dwóch Finmenów.
Żaden się nie prześlizgnie. Wypatruję wroga.
Moncjusz stąd by mógł strzelić. Kurde, ale ten, ten to może też spaść tutaj na, z tyłu na Moncjusza.
Zaraz tam będę.
Ale mam nadzieję, że Moncjusz nie będzie miał takiego pecha. Kto ma jeszcze apteczkę? Aha, prawdopodobnie apteczkę miała A tu mam apteczkę, więc w razie czego jeszcze tu mogę ustabilizować, ok? O, Moncjusz. Ładnie go poczęstowałeś laserowym promieniem.
Broń w pogotowiu. Uderzeniowy jeden. Zbliża się do was cała chmara ufoków.
Oj kurde, wszyscy, wszystkie Overwatche na siebie ściągnął.
Uważajcie.
No niedobrze.
Ufok odstrzelony.
Chybiłam gnoja.
Niedobrze, bo teraz cała ta reszta jest bezbronna. Może sobie bezkarnie nas atakować. Okej. Warta. Seeker zleciał na dół. Podleciał tutaj. Dobra. I jeszcze są dwaj Filmeni u góry. Ten się tu zbliża.
Nie pożałowali mi amunicji.
Dobra, na szczęście, na szczęście nie trafił, a to by było flankowane strzał. I co, jeszcze tutaj mówicie, że coś mi spada? O, widzicie. Ha! Moncjusz jak, jak na złość nikogo nie widzi. Dobra, ja mogę tego zabić. Je, jeden mniej.
Krzyżyk na drogę.
Dobra, teraz tylko tamten jest w takiej pozycji dobrej. sześćdziesiąt siedem. No spróbuj, Nix.
Wróg zneutralizowany.
Dobra, wyczyściliśmy ją. Teraz tak. Nie wiem dlaczego Moncjusz tego nie widzisz. Ale wejdź może tu. A stąd może go załatwisz. Aj, niestety.
Nie wyszło mi.
Um,
Jestem w drodze.
cofnij się tutaj. No. No, trzeba było zacząć, zapomniałem, że ty masz celownik.
Wyruszam.
Dobra, ja tutaj. Danusia mogłaby... Dobra, czy tylko Danusia później dobiegnie? Nie, to nie będę ryzykował.
I'm on the move.
Podbiegnę tutaj. siedemdziesiąt siedem procent. No. Daj radę. Tak jest. Został jeszcze jeden Seeker i, i kilku Finmenów.
Bye bye. Rozkaz wypatruję wrogów.
O kurde, kolejna grupka.
Przeciwnik.
No, robi się <laughs> ciekawie.
O, ten można sflankować. Chyba że się wycofał.
Cholera, muszę się gdzieś przyczaić.
O! Moncjusza nam zaatakowali. No dobra. Teraz tak. Danusia, podbiegnij tutaj.
Heading there now.
Co? Kto? Jak? O, o ładnie. Reanimacja.
Walk it off.
Trzeba brać więcej apteczek na takie długie misje. Kurde, ty nie masz amunicji. No dobra.
Przyjęłam.
Wycofaj się tutaj. I strzel do gnoja. Oczywiście, oczywiście go nie zabiłaś.
Potrzebuję amunicji.
Nie masz szansy na tego, to spróbuj go ściągnąć. Dobrze by było, żeby ci się udało. Okej.
Potrzebuję amunicji. Złożyć.
Okay. Czy ja mam? Jakie mam tu w ogóle szanse? sto procent na tego, tak? No może się wycofam tutaj.
Przechodzę na pozycję.
Czy dalej mam sto procent? Dobra, dalej. Mam nadzieję, że go zabiję. Tak jest.
Nie mam amunicji! Wróg zlikwidowany.
Teraz tak, tu mam kolegę, sześćdziesiąt dziewięć procent. No spróbuj.
Nie mam już czym walić.
Dobrze.
Cel zlikwidowany.
Teraz tak.
Zaraz tam będę. Wypatruję wroga.
Tutaj się rozglądajmy.
Wypatruję wroga.
Rozglądajmy, przeładuj. Okej, kolejne grupki idą. Oj, ten się niebezpiecznie ustawił. Seeker się zbliża.
Otoczyli mnie!
Nie, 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 nie.
Boku! Cholera, trafili naszego!
Kurde molek, straciliśmy Moncjusza. Oj, to Paweł nie będzie zadowolony z tej misji. Kurde no. Nie przewidziałem, że on z takiej odległości trafi. Myślałem, że jesteście bezpieczni poza e, ich zasięgiem. Aha, teraz tak, ja jeszcze nie mam amunicji. Seeker nie wiadomo gdzie jest. Nix nie ma amunicji. No dobrze.
Już biegnę.
Wycofam się tutaj.
Overwatch. Aye, aye.
Danusia się będzie rozglądać. Ty również się rozglądaj.
Rozkaz wypatruję wrogów. Tak jest, wykonuję.
Ty się wycofaj tutaj i przeładuj.
Broń przeładowana. Się wie.
Nix przejdzie tutaj i przeładuje.
Gotowa do akcji.
Mm. Kurde, ale oni też tutaj mogą z tej strony podbiec. Eee, może tutaj też dobiec, więc mógłbym je sflankować. Wiesz co, wycofaj się tu i przeładuj.
Okej. Będzie się działo.
Kurde, Paweł będzie strasznie zły tym, co się stało. O, jest Seeker. Łach, udało mu się.
Muszę się lepiej złożyć. Odmawiam, nie mam pestek.
On będzie strzelał? Dobra, Finman się rusza. Ale zrobił dwa ruchy, okej. Okay. O kurde, ten jest strasznie niebezpieczny. Dobra, zrobił dwa ruchy.
Podchodzą z boku!
No, ja mam duże, duże szanse, żebym do niego strzelił, tylko że co z tego, że są takie szanse, jak... Jak jest to niedobrze. Jest niedobrze. Kurde, też nie masz amunicji. Tu masz pięćdziesiąt trzy procent na niego. Ha, nikt jeszcze nikogo nie widzi. Ty widzisz tego Seekera? Widzisz, widzisz też tego. A. Myślę, że tak. Na początek podbiegniemy tutaj.
Tak jest.
Cyklop powinna go flankować, zabić. Dzięki, cze dzięki czemu mm, jestem ja, jestem bezpieczny.
Cel zlikwidowany.
Gotów.
Ja muszę przeładować. Mm. Tu nie masz amunicji. Ale mimo wszystko podbiegnij tutaj.
Zaraz tam będę.
Aha, tam był jeszcze kolega. No dobrze. Teraz tego kolegę widzisz, ale nie można do niego strzelić, ale stąd jest jakaś szansa, że będziesz mogła strzelić do wszystkich.
Tak jest.
No to spróbujmy do tego Seekera. O, jest.
Krzyżyk na drogę.
Seeker załatwiony. Ty w takim bądź razie musisz kucnąć. Danusia widzi tego, ale Danusia rzuci granat dymny, żeby osłonić całą naszą ekipę.
Zaraz będę na miejscu.
Ty się wycofaj tutaj i się rozglądaj.
Wypatruję wroga.
Jak on będzie tutaj chciał biec, to może go złapiesz na Overwatchu. A niestety.
I'm pinned down!
Dobra, zostaliśmy przygwożdżeni. Ten się co, wycofuje? Okej. Uciekł nam. No dobra. pięćdziesiąt dwa procent, że go trafisz. Tu mam run and gun, więc jak coś, to mógł się tam przelecieć. E, spróbujmy na początku tak. Rzućmy tu granata, ściągnijmy z niego Overwatcha.
Żryj!
Uuu, ale go przesunęło z tamtej, z tamtej strony na tą stronę go przesunęło. Nieźle. pięćdziesiąt dwa procent. No spróbuj. Tak jest.
Zlikwidowany.
Tutaj się muszę rozglądać.
Mam tu oddział nieprzyjaciela.
Tu, tu, tutaj też, tutaj też. A ty sobie kucnij. O kurde, nie mogę przeboleć tej straty Moncjuszem.
Coś ze mną nie tak!
Zatruł mnie. No. Znaczy nie mnie, tylko zatruł jednego z naszych żołnierzy. Okej.
Już idę.
Podbiegnij tutaj i przeładuj.
Dobra, ciśniemy!
E, ty sobie musisz kucnąć nadal.
Przechodzę na pozycję.
Nikt się zbliża, ale przeładuje.
Broń przeładowana.
E, ja się rozglądam.
W drodze.
Ty podbiegasz tutaj i się rozglądasz.
Tak jest.
Danusia podbiega tutaj i się rozgląda.
Moving to Overwatch.
Dobra.
Uderzeniowy jeden. Zbliżają się do was siły wroga.
Jeszcze?
Przygotujcie się.
Dobra, jakimś cudem Danusia dała radę. Tu mam rannego. Wejdźmy tutaj.
W drodze.
Widzisz go, ale to jest tylko czterdzieści procent. O, właśnie, to jest tylko czterdzieści procent.
Cel nadal stoi.
A, to jest Nix. Nix go nie będzie widziała.
Mm.
Wyruszam.
Ty podbiegnij tutaj. Rozglądaj się.
Wypatruję wroga.
Danusia się musi wycofać, bo ona już ledwo zipie. Tu muszę sobie wziąć, zrobić tak. Nix podbiegnie tutaj i będzie się...
Zaraz tam będę.
O! Widzisz go. No to pięknie, bo masz szansę go zabić. Ach, za sześć, ale przeżył. Przeżył. Mm.
Rozkaz, pędzę.
Ja na sprincie przebiegnę się tutaj. Zobaczymy, co on zrobi. Powinien się wycofać. O, a to, to zrobił trochę niespodziewane zagranie.
Wzięli mnie na cel!
Nie wymyśliłbym tego, że on będzie mnie próbował tutaj tak zagrać z nami.
Już tam idę.
Dobra, ja tutaj strzał i po nim. Dobra, załatwiony.
Mam gnoja.
Już tam idę.
Tu idziemy do przodu.
Broń gotowa.
Eee, dobra. Ty nadal jesteś zatruta, więc jeszcze jedną turę musisz kucnąć. Nix może sobie włączyć Overwatcha.
Przeczesuję teren. Wypatruję wroga.
Overwatcha. E, Danusia.
Double time.
Tutaj. No, wyleczyłaś się z tego zatrucia? Jeszcze jesteś zatruta? Ile to tych kolejek? No dobrze. Nix przeładuj. Ja przeładowuję.
Zaraz będę na miejscu. Wypatruję wroga.
Overwatch.
Wypatruję wroga.
Overwatch.
Back in.
Misja już jest blisko końca. Tylko musimy to grać spokojnie.
Już się za to biorę.
Powinnaś już być niezatruta. Dobra, jesteś tylko zmęczona walką. Ale zmęczenie walką da się przeżyć.
Ruszam na pozycję.
Wypatruję wroga.
Tu, tu chyba już nic nie ma.
Już tam idę.
Wszystko co było zostało chyba wyczyszczone.
Już idę. Aye, aye, Commander.
Ale jeżeli jest, to będziemy mieli duże problemy, bo Danusia jest w ciężkiej sytuacji.
Rozkaz.
Okej.
Idę.
Czy coś tutaj jeszcze jest? Czy to będzie koniec misji?
Okej.
Obwód wyłączony. Został jeszcze jeden.
Jest!
Unieszkodliwicie go i statek będzie nasz.
Koniec!
To była robota do
Uff. Ale mi szkoda z Maciusza. Niestety, Paweł, zginęłeś. Mam nadzieję, że to nie będzie oznaczało, że przestaniesz oglądać i komentować nasz yy, sezon. Mam nadzieję, że będziesz komentował nadal każdy odcinek. Bardzo lubię te twoje komentarze i bardzo by mi tego brakowało, jakbyś się wycofał. Nie było żadnego awansu za taką misję. Dużo surowców, to co wam wspominałem.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Oh, zobaczcie na to. Moncjusz. Lieutenant, czyli porucznik Paweł Urbański, pseudonim Moncjusz, zginął na dziesię- po dziesiątej misji swojej, zabił siedemnastu obcych. Oj, salutuję ci, ale ciężka sprawa. Nie lubimy, jak giną nam żołnierze, tym bardziej tacy żołnierze jak ty. Dobra, ten odcinek chyba już i tak jest długi, bo jest podzielony na dwie, na dwie części. Wow! osiem, siedem, hu, hu, hu. Cudownie to wygląda. Dobra, wystarczy tego na dzisiaj. Trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku już jutro.